Podesłać go z powrotem do Chorzowa, człowieku, nie wiem, czy to będzie lepszy biegał.
Za 9 minuty rozegrać na boisku numer 8 Adapol Wisły Białystok, 23 Baza Lotnictwa Straży Gminy Madowiecki 3-1.
Moja? O matko, jestem dwóch. No to tak na szybko. Można podziałać później. Ale ciężko wciągać i grać. Dobrze, dobrze. Bez twojej zgody dzisiaj nie zaczynam.
Panie sędzio, zmiany możemy zrobić tutaj gdzieś tam przy tej linii, nie? Nie musimy za bramką konkretnie. Na tym drugim boisku było ok, było ok. No i dziękuję.
Sędzia, można prosić na rzutkę?
Dogadali się, że przy banerach.
To jest najmniejszy.
Aneta tak powiedziała.
Ale to sędzia.
No i powiedział, że to właśnie.
Nie ma kurwa taryfy ulgowej. Wyjazd za baner. Panie sędzio, proszę tę drużynę za baner przestawić. Niech wszyscy to wszyscy, oni już ani tak, ani inaczej. Za baner tej areny, tamten. Łomem. Dobra, to ruszamy, co?
No i wystartowaliśmy gwizdek arbitra tego pojedynku. Potężne dzbany kontra wielki Impet lub wielkie dzbany kontra potężny Impet. Jak zwał, tak zwał. Zobaczymy, jak będzie wyglądać tutaj ten pojedynek. Mistrzowie Polski z roku 2022 kontra drużyna, która co roku aspiruje do tego, żeby dołączyć do najlepszych, ale teraz popatrzmy. No i myślę, Dawid, że możemy tutaj rozpocząć od przedstawienia składów obydwu drużyn. No to ja rozpocznę od dobrze znanych mi łódzkich dzbanów. Numer 5 Rafał Chorąży, 7 Mateusz Dychalski, 8 Dawid Bagrocki, 9 Daniel Waszczyk, 10 Adam Patora, 16 Dawid Sarafiński, 19 Damian Piotrowski, golkiper drużyny z Łodzi, 20 Krystian Pomykała, 22 Marcin Brylikowski, 41 Tomasz Sztaba, 95 Łukasz Góralczyk i 99 Mateusz Olczak.
A ekipa SKRR Impet Sosnowiec 4 Jakub Wiatr, 5 Jakub Patyna, 6 Igor Mirowski, 7 Dawid Marasek, 9 Oskar Śmiałkowski, 14 Mikołaj Oleksy, 47 Jakub Nawrot, 77 Kacper Mańdok i 95 Marcel Kołodziej.
No tutaj chwaliłeś drużynę Impetu, że grała w poprzednim spotkaniu bardzo mądrze, dobrze się ustawiali w defensywie. Nie widziałem jeszcze ani jednej, ani drugiej ekipy, więc zobaczymy, co nam pokażą gracze z Łodzi i gracze z Sosnowca. Brakuje też jakiejś ekipy z Radomia. Mielibyśmy trójkąt bermudzki.
Bermudzki, tak jest. Trójkąt bermudzki, Sosnowiec, Radom, Łódź, ewentualnie Łódź, Sosnowiec, Zgierz. <laughs>
No, myślę, że Radom powinien być w tej trójce jak najbardziej.
Okej, to wczoraj mieliśmy Kapafor, dzisiaj mamy Sosnowiec w postaci Impetu i Dzbany z Łodzi oraz kilka jeszcze innych łódzkich drużyn. Ale tak, Impet zagrał to poprzednie spotkanie ze Spartą Kitnowo Grudziądz bardzo mądrze, bo przegrywali tam na początku tego meczu już 2-0 i to, co mi zaimponowało w drużynie Impetu, to to, że nie próbowali na siłę odrabiać strat za wszelką cenę, gdzieś tam ciągnąć tej piłki jak najszybciej, tylko żeby wznowić, ale ustawiali się przede wszystkim mądrze przy stałych fragmentach gry, przesuwali grę, było naprawdę widać bardzo mądrą grę po ich stronie. To było bardzo ważne i to ostatecznie przyniosło im zwycięstwo 4-2.
Bardzo mocnym, fajnym zestawieniu dzisiaj zawodnicy Dzbanów. Jest Rafał Chorąży, ten dyrygent w defensywie. W bramce Damian Piotrowski, znany też z występów w ekipie FC Noster, która już zakończyła przygodę z Soką. A Dzbany od 2012 roku, no już 13 lat na arenie ogólnopolskiej, no i cały czas są gdzieś tam stawiani w roli faworytów, szczególnie po tym sukcesie niespodziewanym w 2022 roku. A naprzeciwko nich ekipa, która cały czas się rozwija, młode talenty z Sosnowca. Tutaj próbuje ściągać wszystkich najlepszych ze Śląska lub aglomeracji śląskiej. Dawid Marasek
Albo z Zagłębia.
Kapitan drużyny SKRR Impet Sosnowiec ostatnio się chwalił dwoma reprezentantami Polski. No w składzie nie widzimy ani jednego, ani drugiego.
Tak, kto był drugim? Pierwszym?
Mateusz Gorka i Michał Kowalczyk.
Okej, mocno słabo.
No, Michał Kowalczyk w ekipie Dzikich Knurów, a Mateusz Górka w ekipie No Name Team Katowice.
A, no to właśnie jest ten potężny Impet. <laughs>
No teraz Karol Korski do Sarafińskiego. Wrócił po przerwie Dawid Sarafiński do gry w piłkę.
Ale powiem Ci, Przemek, tak w nawiązaniu do tych dwóch reprezentantów Polski w Impecie, to mniej więcej można się dokładnie chwalić w ten sam sposób jak to, że ja grałem kiedyś przeciwko Robertowi Lewandowskiemu. <laughs> To jest dokładnie ten sam kaliber, czyli nie ma się czym chwalić.
No myślę, że chłopaki tam zagrali w niektórych turniejach czy pojedynkach, a teraz dobra okazja właśnie dla drużyny z Sosnowca. Wyskoczył wysoko Oskar Śmiałkowski, jeden z liderów drużyny Impetu, ale tylko słupek. No i dużo szczęścia miały teraz dzbany. Mimo wszystko zagrałby w ekipie Dzikich Knurów, a Michałowi oczywiście życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
<laughs> Nie zagrałby w Impecie.
Czeka na niego też kadra, wiemy jak ambitny to jest młody chłopak, kreatywny, który ma duże ambicje i to jest drugi słupek teraz po strzale zawodników z Impetu. No, można powiedzieć, że dużo szczęścia, albo bardzo dużo szczęścia ma Damian Piotrowski. Właśnie on rozpocznie akcję swojej drużyny. Tutaj nie zgadza się z decyzją zdobywca bramki Tomasz Sztaba. Dzień dobry. Siema. Jest tutaj młode i stare pokolenie ASRT Krotoszyn. Albo może powiem doświadczone i nowe pokolenie ASRT Krotoszyn, no bo wydaje mi się, że no z taką pasją jak tworzą ten zespół, no to to wszystko gdzieś będzie przerzucone na kolejne pokolenia z Krotoszyna. Więc tutaj potomkowie Łukasza Zuziaka i Dominika Górala naprawdę będą pewnie kontynuować tą piękną piłkarską przygodę.
Tak jest, no to <laughs> nie podlega najmniejszym wątpliwościom tak naprawdę, bo ci zawodnicy, ci panowie, no to jest jednak już, jak wspominaliśmy wcześniej, kawał Kawał historii tej dyscypliny sportu. No i teraz szansa na podwyższenie wyniku przez Dzbany, ale dobra tutaj interwencja golkipera. ASRT chciałem powiedzieć, Impetu Sosnowiec, SKRR Impet Sosnowiec.
Świetnie teraz Sztaba. Ach, tutaj miał ochotę na drugą bramkę, no ale strzał i do bazy. Pewnie jakby to wpadło, byłaby podobna akcja, no ale już piątki zbite, pochwalony zdobywca jak na razie jedynej bramki w tym pojedynku. Patrzę tutaj na tabelę, na przód tej tabeli wysunęła się druga ekipa z Łodzi w tej grupie, czyli 5-4-0-8 skład. Oni jeszcze derby Łodzi mają przed sobą. Drugie miejsce z kompletem punktów mają Dzbany, Impet z 4 punktami. No i później tabelę zamyka Sparta Kitnowo i BTS Orzeł Kraków bez punktów, więc tutaj o wyjście z grupy będą rywalizowały te trzy pierwsze zespoły. Śmiałkowski. No ale dobrze tam pomykała, no i spokojnie łapie piłkę w ręce Damian Piotrowski. Zgubili krycie teraz gracze Impetu, ale niedokładnie Mateusz Olczak. No też zawodnik, który był w kręgu zainteresowań Klaudiusza Hirsza, też występował w Legii Futsalowej. Mateusz Olczak, ale obecnie jest na łódzkiej ziemi. No i tutaj pomaga drużynie Dzbanom dostać się do wielkiego finału.
Tak jest, ale <clears throat> tam jest i Michał Pol. <laughs> To tak właśnie zauważyłem, ale tak z perspektywy właśnie Mateusza Olczaka, no to jest zawodnik, który no był blisko kadry w pewnym momencie, no ale
No przed COVID-em chyba to był ten czas, mi się wydaje.
tak, to miała być ta kadra właśnie z Maciejem Jankowskim, z Olafem Wójtowiczem, to miała być ta najpotężniejsza kadra, jeszcze wtedy po raz pierwszy mówiło się o Meksyku, ale tam kontuzja Mateusza Olczaka wykluczyła go z dalszych jakichś dywagacji na temat po jego powrotu do kadry. Niemniej można śmiało uznać, że temat nie jest zamknięty. No i teraz szansa na podwyższenie i łódzkie Dzbany prowadzą już 2-0. Jak myślisz, Przemek, teraz tak przerwę, jak myślisz, czy Dawid Marasek napisze post na Facebooku o tym, że Michał Pol oglądał mecz jego drużyny?
Nie wiem, ale pewnie jak nas posłucha, to może i nie napisze. W każdym razie no, takich błędów nie powinno się popełniać. No i trochę podcięte skrzydła zawodników Impetu. No i teraz znowu okazja. Olczak jest też po lewej stronie Waszczyk, ale próbował to wszystko skończyć indywidualnie. Mateusz Olczak na listę strzelców poprzednie trafienie zaliczył Łukasz Góralczyk.
Teraz zderzył się Olczak ze sztabą. Mam nadzieję, że tam wszystko w porządku, no bo było słychać, nie chcę powiedzieć, że pusty dźwięk, bo tutaj Krystian Pomykała, no to bardzo inteligentny i sympatyczny człowiek. Mamy koniec pierwszej części tego pojedynku. Na razie po pierwszych 10 minutach 2-0 prowadzą Dzbany z Impetem. Słyszymy się za chwileczkę. <laughs> No i rozpoczynamy drugą część tego pojedynku. Dzbany po pierwszych 10 minutach prowadzą 2-0 z ekipą Impetu. Tutaj przyszedł Kamil Węgrzyk sprawdzić, jaki jest wynik w tym pojedynku, ale już odpowiedzieli szybciutko gracze Impetu. Jakub Wiatr, jeżeli dobrze mnie... Tak jest, Jakub Wiatr wpisuje się na listę strzelców. No i bardzo mocno weszli w tą drugą część pojedynku gracze z Sosnowca. Chyba w żołnierskich słowach tam Dawid Marasek powiedział, co myśli na temat <laughs> poczynań tej drużyny w pierwszej połowie, ale nie zgadzam się z tym, bo to była dobra połowa w wykonaniu Impetu. Dwa słupki w ich wykonaniu, gdyby troszeczkę dokładniej przymierzyli, no to na pewno tu wynik mógłby być zdecydowanie inny.
Ale tutaj też 2-0 przegrywali w poprzednim meczu. Też pierwszą bramkę zdobył na 2-1 zdobył Wiatr. No i potem dał wiatr w żagle, tak jest.
Dał wiatr w żagle. Robi nam się coraz cieplej, czujemy te uderzające ciepło z murawy głównej, z tej sztucznej nawierzchni na warszawskim Hutniku.
No i od autu ekipa Impetu, wtrącenie piłki w środek, Spychalski.
No jeszcze tutaj nie był pewny, czy jest w polu karnym golkiper drużyny Impetu i przyjął piłkę na klatkę piersiową. Bardzo ładne przyjęcie, ale teraz Spychalski z pressingiem. No i musieli się ratować zawodnicy z Sosnowca. Waszczyk. No, troszeczkę niedokładne te podanie, chciał od razu się zrehabilitować, ale teraz Śmiałkowski, dobre uderzenie. Pokazuje arbiter, że od bramki rozpocznie Piotrowski, chociaż Śmiałkowski sygnalizował, że piłka była po rękach golkipera Dzbanów.
Rafał Chorąży podpowiada teraz, żeby więcej pracy wykonali w pokazywaniu się na pozycję zawodnicy Dzbanów. Sarafiński z Patorą, popatrzmy, Patora na lewą nogę, Patora, uderzenie, no takie nieprzyjemne dla bramkarza, piłka jeszcze skozłowała przed golkiperem Impetu, no i mamy 3-1, bardzo ładna bramka Adama Patory. No to jest zawodnik, który chyba jest najbardziej wyważony i spokojny, jakiegokolwiek znam. Strzeli bramkę, ucieszy się, uśmiechnie, ale nie ma tam wybuchu radości. Tak samo w drugą stronę, jeżeli ktoś go zdenerwuje, to również się uśmiechnie, pokazując naprawdę wysoką klasę i kulturę osobistą.
Czyli tytuł najspokojniejszego człowieka Łodzi trafia właśnie do strzelca bramki numer 4 i 3.
Adam Patora po raz drugi w tym meczu. Asysta Dawida Sarafińskiego. No parę kilogramów chyba wrzucił Dawid Sarafiński na wagę od momentu, kiedy widzieliśmy go ostatnim razem na turniejach ogólnopolskich. Ale cały czas można powiedzieć, że tego się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze. No i ta technika została Sarafowi i druga asysta na jego koncie w tym meczu.
Brzuszek może być, ale nogi pracują tak samo. Biorąc pod uwagę chociażby tę ostatnią akcję, którą Dawid Sarafiński ukoronował asystą.
Teraz sztaba do Chorążego. Próbuję troszeczkę dłużej pograć futbolówką, dobrze Chorąży, ale pracuje tam Jakub Wiatr. Sarafiński faulował. No i od rzutu wolnego gracze Impetu. Spodziewaliśmy się, Dawid, może troszeczkę większych emocji pomimo tych naszych koleżeńskich drwin. No to ekipa Impetu no, liczyła się, chciała tu się liczyć w walce o awans. No i cały czas się liczą, no bo mieli remis 5-4-0-8 skład, no
5-4, remis 5-4-0-8, zwycięstwo w poprzednim spotkaniu ze Spartą. Teraz ta porażka, która powinna być wpisana mimo wszystko w kalkulację i zostaje im mecz z BTS-em Orzeł.
i będą, no jeżeli tutaj się nic nie zmieni, no to będą decydowały bramki pomiędzy 5-4-0-8 skład i Impetem. Oczywiście, jeżeli wszystko wygrają Dzbany i skład również z Impetem pozostałe spotkania wygra. Patora, jest szansa na bramkę numer 5, Chorąży, Sarafiński, Patora, no teraz pograli koncertowo. No i zabrakło tylko tej chyba kropki na D. No ale mieliśmy zalążek tej drużyny. No tutaj na pewno umiejętności technicznych nie brakuje.
I teraz od autu Sztaba.
Pomykała w stronę Patory. Ten na pozycji pivota zdążył się obrócić. Chciał jeszcze taką wcinką zagrać do Góralczyka, ale ostatecznie piłka nie trafiła do adresata. No i nie wyszła piłka według sędziego. Teraz Patora do Korskiego. No i mamy bramkę Karola Korskiego. 5-2. 5-1.
5-1, 5-1, tak, 5-1 mamy.
5-1.
No tak emocje już nam zdecydowanie opadły w tym meczu, przynajmniej te ze strony piłkarskiej. Na boisku pojawił się Dawid Marasek, wywoływany przez nas już kilkukrotnie.
Czarny koń wszedł <laughs> na boisko. As tej drużyny. No i teraz próbuje Marasek, no ale zabrał tu piłkę Korski. No widać tutaj różnicę, jeżeli chodzi o masę. Korski ma szansę na drugą bramkę. Jeszcze poprawka Góralczyka, no ale świetnie golkiper Impetu. Jeszcze Korski, no obijają tutaj obrońców drużyny Sosnowca. No i ponownie golkiper drużyny Impetu. No i czy będzie szansa na drugą bramkę? Popatrzmy na tą akcję, no ale podwoili tam krycie obrońcy z Łodzi i tylko rożny czy out? Nie widzę tutaj z tej perspektywy.
Ale tutaj masz podgląd, Misiek.
Chyba out.
<laughs> Był out. Wydaje mi się, że tę akcję można było poprowadzić kompletnie inaczej, że tam tą prawą stroną można było zgrać piłkę do środka, a nie gdzieś jeszcze próbować holować, no ale to też jest taki, to jest też taki moment w meczu, nie, że oni chyba ten spokój, o którym mówiłem wcześniej, że grali bardzo spokojnie, bardzo dojrzale w meczu z ekipą z Grudziądza, tutaj jest już chyba trochę inaczej. No, ale też mają świadomość tego, że przegrywają 4 golami, no i to nie pomoże im w ewentualnym rozrachunku w fazie, w sensie w rozliczeniach z, chociażby w porównaniu do 5408 skład, z którym będą bili się o drugie miejsce w tabeli, no bo to już możemy otwarcie powiedzieć.
No zobaczymy, no bo myślę, że jednak to spotkanie 5-4-0-8 skład z Dzbanami też nie można skazywać chłopaków z 5-4-0-8 na porażkę w tym meczu. Chociaż myślę, że są drużyną słabszą, to jednak zawsze te rywalizacje, no to są 2 razy 10 minut spotkania, no i też gracze Goryli na przykład wygrali z Dzbanami w rozgrywkach Play Areny Łódź, więc tutaj mówię, absolutnie bym nie postawił pieniędzy, że Dzbany wygrają ten pojedynek na 100%.
No i teraz zejście, mamy strzał i obok bramki Piotrkowskiego strzelał Śmiałkowski.
No i golkiper Dzbanów wznowi to spotkanie do zagrania do Olczaka. Naprzeciwko niego tam Wiatr. Teraz strata. Tutaj jeszcze piłka pod nogami zawodników Dzbanów, ale dobra, kolejna dobra interwencja golkipera ekipy Impetu. I to też trzeba zawsze brać pod uwagę, że bramkarz może w piłce nożnej sześcioosobowej w Socca wpuścić kilka tych bramek, ale nie zawsze będzie to zły mecz w jego wykonaniu. Teraz jest szansa, ale przed szansą byli po raz kolejny zawodnicy Dzbanów Łódź, ale zabrakło centymetrów dosłownie. Teraz uderzał tutaj Nawrot, ale obok bramki Piotrowskiego po raz kolejny. Z ekipą BTS-u, a za to spotkanie dziękuję w imieniu swoim oraz Przemysława Kaczmarka. Dziękuję, do usłyszenia za kilka chwil.
Wejdziesz na kamerę, to ja bym sobie przerwę zrobił.
No spoko. Tam idź do biura, tam wiesz, picie, jedzonko jakieś. Tego typu, nie?
Rybiego już nie ma. Rybiego oka.